Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We
Znaleźliśmy bobrowe skały. Tym razem było to proste. Jak nie my. Karol się szpej, bo będzie robić sześć półtora. To leci tak tu, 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 tu. I potem jest Łokapos. Łola bogos, Łokapos. Okej. Nic tu nie ma. O, o kurde.
Wow!
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Czyli co? Wracamy z Bobrowych.
Czasem się wraca z tarczą, a czasem na tarczy. Zgadnijcie, co dzisiaj.
<laughs> No, była piękna walka na okapie, ale okap jeszcze niepokonany pozostał. Potem była wielka walka, żeby zdjąć ekspresy z okapu, bo z wielkiego okapu nie jest łatwo zdjąć ekspresy. Kontynuacja pięknego dnia w Sokołach. Nadal jest pięknie, słoneczko świeci.
Ale burza idzie.
Podobno idzie burza, no. A ten gość właśnie, który mówił, to znaczy taki gość, który stał obok nas, tam z innymi jakimiś ludźmi się wspinał i on właśnie, podsłuchałam, jak mówił, że idzie do nas burza z nad Brna.
Nie wiem, czy to burza z nad Brna, ale najszło i pada.
I to tak chwili na chwilę.
Tak, a... Tak, jeszcze ile? dziesięć minut temu mówiliśmy, że jaki piękny dzień nadal, słoneczko świeci w ogóle.
Ja tego nie mówiłem.
Dobra, dobra, już to.
Karola to mówiła. A mówię, słyszysz? Coś pada. Karola słyszy, ale nie pada. <laughs>
Ale znalezisko.
To nie konar.
Kurde.
Nic takiego.
Ale jaki ten.
To jest zardzewiały drabinek, tak zwany majlion.
Hemes, no. Milion, tylko taki większy.
Tylko większy.
Wow, nieźle. No więc jesteśmy w skalnym mieście, tym razem w części drugiej w Adrszpachu. I otóż zdarzyła się taka historia. Jedziemy sobie, jedziemy. Jesteśmy z tam, nie wiem, z sześć kilometrów przed, może osiem. Pokazuje z pięć.
Nie, z pięć kilometrów przed.
Nawigacja pokazuje tam, nie wiem, dziesięć minut, nie? Niecałe dojazdu.
Mhm.
No i tacy śpiący jesteśmy i Paweł mówi, no to może się zatrzymamy jeszcze, zdrzemnijmy się chwilę. No i to sobie myślimy, dobra, zdrzemniemy się z piętnaście. Mieliśmy czterdzieści pięć minut po prostu jeszcze do tego, żeby móc wejść do środka.
Bo to jest ważny kontekst właśnie.
Dokładnie.
Że kupujesz bilet na czas.
On... Mamy czasowe bilety. No i kurde, tak się smacznie <laughs> zrobiło, tak się smacznie spało, że ja spałam, budzi mnie jakieś pohukiwanie z tylnego siedzenia samochodu i krzyk, że kurde, spóźnimy się, patrzę na zegarek, a tu za siedem, że zostało nam siedem minut. Więc Paweł wskoczył bez butów za kierownicę. Dojechaliśmy z deczka po czwartej. Potem jeszcze trudno było znaleźć miejsce wstępu, w sensie parking był trochę dalej, ale ostatecznie uu, dotarliśmy. Takie piękne formacje tutaj. No wygląda to kozacko. I taki kant, to jest się kant nazywa, to co tu idzie?
Może być Kant.
Taki kant tutaj.
Kant.
Niesamowite. <laughs>
Immanuel.
Nagrywam mysią dziurę, a zaraz jest ring. A podejdź do tej skały, żeby była skala. <laughs>
Jestem skalą.
Tu stoi moja skala. A pierwszy ring idzie. Tu, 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 tu. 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 Gdzieś, Jezu, tu.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, Hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
O.
I tym optymistycznym akcentem yy, kończymy tą relację na ten moment.